I 1, 2, 3, i 99, i 100.
100? To genialnie, normalnie robisz tylko 3.
Cześć, Krysiu.
Cześć, chodź. Powiedz mi, czy ty jesteś dobry z chińskiej kuchni?
Czy jestem dobry? Jestem fantastyczny.
To dobrze, bo żona mojego szefa chce się nauczyć gotować po chińsku i powiedziałam, że możesz ją nauczyć.
A dlaczego nie zapytałaś najpierw mnie, czy się zgadzam?
Chcę ci zapłacić 50 zł za godzinę.
Kiedy chcę zacząć?
A kiedy możesz?
Jutro pracuję w restauracji na drugą zmianę, czyli może jutro po południu, zanim pójdę do pracy.
Tak jej właśnie powiedziałam. Tak, słucham? O, to ty, Zuziu, co się stało? A, no dobrze, to do jutra. Cześć.
Kto to był?
Zuzia powiedziała, że nie wróci dzisiaj na noc.
Od kiedy zaczęła pracować w tej klinice, w izbie przyjęć, coraz częściej jej się to zdarza. No, ale powiedziała, że nieźle jej płacą za te nocne dyżury.
Nie ma pieniędzy, dlatego je bierze. To znaczy, że dzisiaj śpię sama.
Krysiu, czy kiedy poczujesz się samotna, to zapukasz do mnie?
Tak?
Pani Mariolu, jest pani bardzo pojętną uczennicą. Te pierożki wyglądają wspaniale. Pyszne.
Ale nie takie pyszne jak pańskie.
Wie pani.
Cieszę się, że Krysia mi pana poleciła. Nigdy nie myślałam, że gotowanie może być taką przyjemnością.
Cieszę się, że pani tak myśli.
O Boże, jak już późno. Spóźnię się. Mój mąż ma dzisiaj biznesową kolację w eleganckiej restauracji i mam do nich dołączyć. Czy mogłabym gdzieś tutaj się przebrać?
Proszę, tu jest łazienka.
O, dziękuję.
Też się muszę przebrać, ale najpierw zajmę się pierożkami, które pani zrobiła. Nie chcę, żeby się zmarnowały. Wybaczcie mi.
Panie Jacku! O, pani na pewno jest współlokatorką pana Jacka.
Tak. Dobry wieczór, Zuzia Śnieżanka.
Mariola Leśniak, bardzo mi miło. Ma pani wielkie szczęście, że mieszka pani z takim mężczyzną jak pan Jacek. Tak? Tak. Nie spodziewałam się, żeby ktoś tak młody był już tak doświadczony i miał taką doskonałą technikę.
Naprawdę?
Naprawdę. No, czy może mnie pani zapiąć?
Proszę.
Wie pani, pokazywał mi, jak się robi pewne rzeczy w sposób, o jakim nie miałam pojęcia, że istnieje.
A gdzie on teraz jest?
W swojej sypialni ubiera się. A wie pani, co mi się najbardziej w nim podobało? To, że był taki cierpliwy i pozwalał mi robić niektóre rzeczy po kilka razy. I nareszcie się nauczyłam. O, pan Jacek.
O, cześć, Zuziu.
Proszę bardzo. 100 złotych za 2 godziny, tak jak się umawialiśmy. I dziękuję. Ta lekcja była tego warta.
No właściwie nie powinienem brać pieniędzy od pani, pani Mariolu, no, bo miałem z tego taką samą przyjemność jak pani.
Och, niech pan nie będzie taki skromny, panie Jacku. Uczciwie zapracował pan na nie.
No, jeżeli pani tak uważa.
To lecę, dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dziękuję. To do zobaczenia. Do jutra.
Do jutra. Później muszę lecieć do pracy.
Ale ja muszę z tobą porozmawiać!
No nie teraz, nie chcę się spóźnić.
Ale Jacek!
Pogadamy jutro przy śniadaniu. Cześć.
Hej! Spotkałam panią Mariolę, powiedziała, że oszalała na twoim punkcie.
No nie zawstydzaj mnie. No po prostu powiedz, że jestem w tym świetny i już.
Jesteś świetny.
Dziękuję ci. Cześć.
Ale Jacek! Cześć Zuziu, co słychać? Krysiu! Muszę chociaż z tobą porozmawiać! Ale Krysiu! Nie teraz, Zuziu, muszę lecieć. Trafiłam na niesamowitą promocję markowych jeansów. Ale Krysiu, ja muszę z tobą porozmawiać o Jacku i o pani Marioli. Czy to nie genialna sprawa? To ja ich poznałam. Jacek może sobie w ten sposób dodatkowo zarobić. Krysiu! Znasz mnie już tyle lat i wiesz, że ja nie jestem pruderyjna, ale to, co on z nią robi, to już przesada!
Cześć! Nikogo tu nie ma? Dlaczego się tu schowałyście? Jest Jacek?
Nie ma.
Wpadłem zapytać, co słychać.
Zuzia ci powie, bo ja już lecę.
To cześć!
Ale Krysiu!
Zostaw ją. To jest cała Krysia. Wiecznie w biegu.
To mi się bardzo nie podoba.
Co? Że jest taka szybka i energiczna? <laughs> Zawsze się dziwię, dlaczego nie założę jakiegoś swojego biznesu.
Wydaje mi się, że właśnie założyła.
Jaki?
Franek, muszę z tobą porozmawiać.
Powiedz mi, ty jako najlepszy przyjaciel znasz Jacka z tej strony, z której ja go tak dobrze nie znam.
Mhm. Co chcesz wiedzieć? Jaki jest z dziewczynami?
No.
Śmieszny. Zawsze udaje, że chce każdą, no wiesz, zjeść.
Myślisz, że tylko udaje?
No właściwie to sam już nie wiem. Z nim nigdy nic nie wiadomo. Muszę lecieć.
Poczekaj, poczekaj! Powiedz mi, Franek, czy Jacek ma może ostatnio jakieś problemy finansowe, o których nie wiemy?
Zawsze ma. Dlatego bierze takie różne dodatkowe prace, nie pamiętasz? Już raz był modelem, a potem nawet panem do towarzystwa. Teraz też słyszałem, że Krysia mu coś załatwiła. Można powiedzieć, że nasz przyjaciel nie wstydzi się żadnej pracy. <laughs> Gdybym ci powiedział, co on potrafi czasami zrobić dla pieniędzy, to byś się zdziwiła. To cześć, lecę.
No jak? Podobają ci się? 50 zł za takie markowe dżinsy to chyba nieźle.
50 to tanio.
Jasne. Gdzie ty dostaniesz Calvina Kleina za takie pieniądze?
Zaraz, zaraz, Krysiu, na tej naszywce jest napisane Calvin Klon. Szybciej to może złapiesz własny ogon.
Przestań! Ale dałam się nabrać.
<laughs> Nie przejmuj się, siadaj i zjadaj. O, cześć Zuziu, siadaj, zrobię jajecznicę.
Nie jestem głodna.
Co ci jest?
Nic.
Mam, możesz powiedzieć.
Myślę. Znaczy, chcę. Znaczy... Uważam, że powinnam się stąd wyprowadzić. To nie jest dłużej miejsce dla mnie.
Dlaczego nie?
Wolę o tym nie mówić.
Zaraz, co znaczy, że wolisz o tym nie mówić? Myślałem, że tak długo mieszkamy razem, że nie mamy przed sobą tajemnic.
Zostaw, zostaw. Jak nie chce, to niech nie mówi. Mów szybko, co się stało? Czy to ma jakiś związek męsko-damski?
Owszem, ma. To do mnie.
O co jej chodzi?
Nie wiem. Chodź, dowiemy się.
Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Krysiu, Jacku, to jest doktor Abramowski z kliniki, w której teraz pracuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może napije się pan czegoś?
Nie, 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 my już pójdziemy. Ale Zuziu!
Co jej się stało? Czy powiedzieliśmy coś, co ją zdenerwowało? Co ty jej zrobiłeś?
Nic.
To dlaczego chce się wyprowadzić?
Nie mam pojęcia.
Gdybyśmy wiedzieli, o co jej chodzi, to łatwiej byłoby nam ją przekonać, żeby została.
No bardzo dobrze. No. Zapytaj ją po prostu, co jej zrobiłaś i już.
Wydaje mi się, że to nie ona powinna się wyprowadzić.
Cześć. Pan Roman prosił, żebym wam przyniósł te farby do twojego pokoju, o które prosiłaś.
Jakie ci dał?
Powiedział, że niebieska jest na sufit, a zielona na obwódki.
O Boże.
<laughs> A propos, słyszeliście, że jakiś lekarz chce wynająć to puste mieszkanie w domu naprzeciwko? Zuzia przyprowadziła jakiegoś swojego znajomego doktora z kliniki. Spotkałem ich na dole. Powiedział, że się nazywa doktor
Abramowski?
Abramowski, tak powiedział. Chce je wynająć dla swojej bratanicy, która ma się tam wprowadzić za 2 tygodnie. Ciekawe, czy ładna. <laughs> To lecę, cześć.
Bratanica! <laughs> A ja jestem szwedzką królową.
Dlaczego tak mówisz?
No co, ty nie widzisz, co się dzieje?
Co?
Nie chodzi o żadną bratanicę. Doktor Abramowski wynajmuje to mieszkanie dla Zuzi.
Krysiu, zwariowałaś? Dlaczego jakiś obcy facet ma wynajmować mieszkanie dla Zuzi?
To nie jest żaden obcy facet. To jest znajomy z pracy, który wije dla niej miłosne gniazdko z daleka od swojej rodziny.
Przestań.
Poważnie mówię, nie widzisz tego. Jestem pewna, że on wykorzystuje sytuację, bo Zuzia jest akurat bez grosza. Najpierw wynajmie mieszkanie, w którym będzie ją odwiedzał codziennie. Potem te odwiedziny spadną do raz na tydzień, potem do raz na miesiąc, aż w końcu pewnego dnia pozna kogoś młodszego od Zuzi i rzuci ją jak starego kapcia. Widzę tę żałosną historię jasno jak na dłoni.
Bo ty już ją widziałaś. W ostatnim odcinku Mody na sukces.
Proszę bardzo, śmiej się. Franek powiedział, że ta bratanica wprowadzi się za 2 tygodnie. Poczekamy, zobaczymy, kto miał rację.
Zuziu, ty na serio chcesz się wyprowadzić?
Tak.
Co to ma znaczyć? Znaczy, co tak po prostu się spakujesz i się stąd wyniesiesz?
Nie, nie. Dam wam trochę czasu, żebyście znaleźli sobie kogoś na moje miejsce.
Ile nam dasz?
2 tygodnie.
Nie, słyszałeś? Kto miał rację? Ona wyprowadza się do tego doktora.
Co teraz zrobimy?
Krysiu, musimy coś zrobić.
Ale co?
No skąd mam wiedzieć?
Jacek! Zuzia wróciła właśnie z pracy. Chodź, porozmawiamy z nią.
Nie mogę teraz. Mam za chwilę lekcję z panią Mariolą i zanim przyjdzie, muszę skończyć te krewetki po syczuańsku.
Znowu masz z nią lekcję?
Tak, jeszcze na dodatek przychodzi jej mąż, żeby zobaczyć, czego się nauczyła, wiesz.
To sama pogadam z Zuzią.
Mhm.
Powiem jej, że ją bardzo lubimy i że chcemy, żeby została.
Tak. Ej, Krysiu, tylko jej nie denerwuj.
Dobrze.
I nie mów nic o tym doktorze. Dobra? Ej, i nie mów, że nam jest przykro.
Dobrze.
No. I nie wspominaj o tym, że ona chce się wyprowadzić.
No o czym mam z nią rozmawiać?
No, wszystkim innym, no. Tak trudno się domyślić. Ojej.
Zuziu, dlaczego chcesz się wyprowadzić?
Muszę.
A czy to ma jakiś związek z pieniędzmi?
Dlaczego?
No bo jeżeli nie masz pieniędzy, to możesz nam powiedzieć.
Mam pieniądze.
No. <laughs> Ale gdybyś ich nie miała, to mogłabyś mi powiedzieć i może załatwiłabym ci jakąś dodatkową pracę.
Taką jak Jackowi?
Nie. To, co robi Jacek, to nie jest praca dla ciebie.
No. Domyślam się. Nie, dziękuję, nie musisz mi niczego załatwiać.
Jak chcesz.
I co powiedziała ci?
Nie.
W takim razie ja z nią muszę porozmawiać.
Uważaj tylko, żebyś nie pogorszył sytuacji. Wiesz, co chcesz powiedzieć?
Nie mam pojęcia. Zuziu, przyszedłem ci powiedzieć, że jest nam bardzo przykro, że się stąd wyprowadzasz i... Nic ci się nie stało? Co się z tobą dzieje? Nie przejmuj się, Krysia nigdy nie lubiła tej lampy. Zuziu, czy możesz powiedzieć mi coś więcej o tym doktorze Abramowskim?
Co?
Na przykład, jakim jest człowiekiem?
Jest bardzo miły.
Mhm.
To wszystko?
Nie no. Jest jeszcze wymagający. Jak czegoś chce, to zawsze to osiągnie.
No ale przecież można mu powiedzieć nie.
No, można. Jak ktoś się nie boi, że straci pracę, to...
To aż tak? Biedna dziewczyna. Jest gorzej niż myślałem.
Co takiego?
Jeśli mu odmówi, to straci pracę.
Ale świnia.
Gdyby był pod ręką, to chyba bym mu dołożył, no.
Tym akurat byś jej nie pomógł. Ale może.
Muszę zadzwonić.
A to nie krępuj się. My z Jackiem pójdziemy do jego pokoju. Możesz rozmawiać spokojnie.
Halo!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Tomasz Leśniak. Czy zastałem pana Jacka?
Pan Leśniak?
Tak.
Mąż pani Marioli Leśniak?
Tak.
Chodźmy stąd szybko. Och, biedny, biedny mężczyzna. Proszę, niech pan siada. Napije się pan kawy?
Dziękuję.
Nie powinien pan tu przychodzić.
No, dlaczego nie? Moja żona ma dzisiaj lekcję z panem Jackiem.
To pan o tym wie?
No oczywiście, że wiem.
I co?
No nic. Bardzo mi się to podoba. W końcu ona musi się gdzieś tego nauczyć, <laughs> prawda?
Zuziu!
Co się stało?
Nic, nic, wszystko w porządku.
Bo popatrz, Krysiu, kto przyszedł. Pan doktor, dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Dzień dobry! Właśnie rozmawialiśmy z Jackiem o panu.
Tak? A czy zastałem panią Zuzię? Obiecała, że pójdzie ze mną do sklepu po farbę, do mieszkania mojej bratanicy.
Pan ma bratanicę?
A czy pańska żona wie o tej bratanicy?
Wie, ale myślę, że nie jest zadowolona z tej sytuacji.
Dziwi się pan?
Uważa, że Warszawa nie jest bezpiecznym miejscem dla młodej dziewczyny.
Ale pan będzie się nią opiekował, prawda, panie doktorze?
Oczywiście będę stale ją odwiedzał. Gdzie jest pani Zuzia? Chcę, żeby pomogła mi wybrać tę farbę.
Pan chce kupić farbę. A wie pan, że może pan nie musi? My mamy dwie puszki. Może spodoba się panu jakiś kolor?
Świetny pomysł. Może rzeczywiście pokażemy panu doktorowi te puszki. Chce je pan zobaczyć?
No jasne, że chcę.
A jaki kolor pan lubi? Niebieski czy zielony?
Niebieski, ale dla młodej dziewczyny lepszy chyba jest zielony.
Słyszałaś, Krysiu, lepszy jest zielony.
Te lekcje mojej żony z panem Jackiem to ja wymyśliłem.
Pan?
No chciałem, żeby nauczyła się czegoś nowego. Mężczyzna nudzi się, kiedy co wieczór serwuje mu się to samo. Nam potrzebne jest, jakby to powiedzieć, jakieś urozmaicenie. O. <laughs>
I Jacek mają tego nauczyć.
No tak.
A po co pan teraz przyszedł?
Pomyślałem, że sobie popatrzę. Mają dzisiaj powtarzać to, czego się wczoraj <laughs> nauczyli.
A! Przyszedł pan sobie popatrzeć na powtórkę z seksu?
Co takiego?
Jak panu nie wstyd?
Co pani zrobiła? Co, zwariowała pani? Co?
Co tu się dzieje?
Ta dziewczyna wylała na mnie jakiś sos, to wariatka!
Ona wylała na pana moje krewetki po seczuańsku. Matko święta, co jej odbiło? Niech się pan wytrze. A może pan je spróbuje, są bardzo dobre.
A dajcie mi święty spokój!
Zuziu, co ty zrobiłaś? Co ci odbiło?
Nie zbliżaj się do mnie, na ciebie też nie mogę patrzeć. No co za obrzydliwy facet zmusza żonę, żeby brała lekcję u innego faceta i przychodzi, żeby sobie popatrzeć!
A co w tym złego, żeby popatrzeć, jak żona uczy się gotować?
Co w tym złego, żeby popatrzeć, jak żona uczy się gotować? To ty ją uczysz gotować?
A co ty myślałaś?
Myślałam, że dajesz jej lekcję seksu i że Krysia ci to załatwiła.
Co myślałaś?
Oj, no daj mi spokój, ja co miałam myśleć, tak to wyglądało.
A to rozumiem, to dlatego chciałaś się od nas wyprowadzić i zamieszkać z tym doktorem Abramowskim.
Dlaczego mam z nim mieszkać?
No dla kogo on wynajmuje to mieszkanie?
Do swojej bratanicy.
Chcesz powiedzieć, że on naprawdę ma jakąś bratanicę?
Oczywiście, że ma. A ty myślałeś, że co? Że ja z nim, że on ze mną, że my razem. Co ci przyszło do głowy?
A to nie mnie, to Krysia oglądała Modę na sukces i tak jej wyszło, no! Krysia. Boże, może jeszcze zdążę. Krysiu!
Wołałeś mnie?
Czy coś zrobiłaś doktorowi tą zieloną farbą?
Nie.
Całe szczęście.
Jemu jest znacznie lepiej w niebieskiej.
Panie doktorze, co się panu stało?
Nie wiem. Ta dziewczyna wylała na mnie puszkę farby. To wariatka!
No, może ja to panu wyjaśnię. Zaszło pewne nieporozumienie. Śmieszna sprawa, ale Krysia myślała, że pan wynajmuje to mieszkanie dla Zuzi, żeby ona tam mieszkała sama i żeby pan mógł ją odwiedzać. Ale to nieprawda. <clears throat> Krysiu, pana doktora to nie śmiesz.
O Boże, panie Tomku, co się stało?
No nie wiem. Ta dziewczyna oblała mnie jakimś sosem. To wariatka! O co tu chodzi, co?
Właśnie, o co tu chodzi?
Słuchajcie, o co tu chodzi?
To może ja panu wyjaśnię. Zaszło pewne nieporozumienie. <laughs> Śmieszna sprawa, ale Zuzia myślała, że ja uczę pańską żonę, żeby była lepsza, no wie pan, w łóżku. Czy to nie śmieszne? <laughs>
I co, i co, i co? Pan ją miał tego uczyć, tak?
Tak, ja. No.
No to bardzo śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Bardzo, bardzo.
Tak, to jest bardzo śmieszne.
Co w tym takiego śmiesznego? Ja nie rozumiem, naprawdę, no.